Hejka, hejka, mam na imię Ewelina. Witam Was na moim kanale i zapraszam na kolejny film. A dzisiaj będzie ostatni film z serii zabawek dla naszych pupili. Także w tym filmie opowiem Wam o akcesoriach dla królików. W tym miejscu dodam, że omówimy bardziej zabawki na wybieg dla królika niż do klatki. Wiem, że może niektóre osoby będą zawiedzione, ale tak jak w przypadku chomika, nie będzie filmu o zabawkach dla świnek morskich. A dlaczego? Świnki są zwierzętami, które mają podobne potrzeby w zabawkach jak króliki, jednak nie wszystkie. Dlatego warto pamiętać, że tworząc zabawki dla tych gryzoni, kierujemy się rozsądkiem i potrzebami tego gatunku. Skoro tą sprawę już omówioną, to przejdźmy do podstaw filmu. Moje propozycje zabawek dla królików to domki z drewna lub materiału, tunele drewniane lub materialne, grube kocyki kula smakula, drewniane zabawki typu hantle czy mostki, worki z materiału, różne przedmioty z firmy Hamstek, czyli tunele, paśniki, domki i wiele innych. Kolejne są kartonorki, czyli domki z kartonu. Kolejne są rzeczy z wikliny, czyli tunel, domek, transporter lub legowisko. I na końcu mamy matę węchową. A teraz przejdźmy do zabawek Zrób to sam dla królika. Polecane są bardzo zabawki z kartonu różnego rodzaju. Kolejnym fajnym pomysłem jest piaskownica, czyli kuweta kocia otwarta z piaskiem lub ziemią do kopania. Kolejny jest mały ogródek, czyli doniczka z wyrośniętym zbożem. Ostatnia rzecz, z którego możemy zrobić zabawki dla naszych królików, to rolki w ręczniku kuchennym lub rolki w węże toaletowym. Na końcu tego filmu chciałabym Was ostrzec przed zabawkami, które mogą zaszkodzić Waszym pupilom. Takich zabawek należą akcesoria sztuczne lub z dzwoneczkiem. Warto zwrócić uwagę, żeby nie były one malowane lub z użyciem taśmy klejącej. Do zobaczenia w tym filmie. Cześć!